Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? <clears throat> Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
<clears throat> Bracia, siostry w Chrystusie Panu, wracamy znowu do rozważań, czy Bóg kocha grzesznika. I spróbujmy odpowiedzieć słowami świętego Pawła, Nowy Testament, żeby nie odwoływać się do Starego. I co nam mówi święty Paweł? Lecz w większości z nich nie upodobał sobie Bóg, polegli bowiem na pustyni. A więc, czy Bóg kocha grzesznika? A jeżeli tak, to na czym polega ta miłość? Na czym polega Boże miłosierdzie? Otóż Boże miłosierdzie polega na cierpliwości Boga, który nie spieszy się z karaniem, lecz daje czas na nawrócenie.
Wielki Post w Środę Popielcową zaczęliśmy słowami: już siekiera do pnia jest przyłożona. A dziś słyszymy, że siekiera jest do pnia przyłożona w oczekiwaniu, czy drzewo wyda, czy nie wyda owoców. Jeżeli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. A więc Bóg nie ma upodobania w grzeszniku, bo gdyby miał, piekła by nie było. Zarówno grzesznicy, jak i niegrzesznicy mogliby być w niebie, bo miałby w nich Bóg upodobanie. Na jedną bardzo ciekawą rzecz zwróciłem, czy przyszła mi już w trakcie słuchania czytań, pierwszy raz w ten sposób widzę, odczytuję te słowa Ewangelii, mianowicie: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia. Lecz on odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc, a jeśli nie, w, przysz- w przyszłości możesz je wyciąć. Otóż ten Pan z Ewangelii to jest Bóg Ojciec, ogrodnikiem jest Jezus Chrystus. Kiedy mówi te słowa? Po trzech latach swego nauczania. Mówi do tych, którzy Jego słowo konsekwentnie odrzucali, do faryzeuszów i uczonych w piśmie i tych, co poszli ich śladem. Oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a je nie znajduję. Po trzech latach nauczania Pana Jezusa Izrael nie wydaje owoców nawrócenia. I Bóg Ojciec mówi, czas na karanie, a Jezus Chrystus mówi, jeszcze na jeden rok. Trzy i pół roku Jezus Chrystus nauczał. Mówi, obłożę, okopię i obłożę je nawozem. Własnej krwi na krzyżu, bo w czwartym roku Jezus Chrystus oddał życie na krzyżu. Skoro cuda nie pomagały, skoro słowa nie pomagały, to pomyślał, może przykład mojej śmierci z miłości pomoże. Dla większości nie pomógł. Więc i w przyszłości możesz je wyciąć. I w siedemdziesiątym roku synagoga szatana zostaje zmieciona z powierzchni ziemi. Bóg wykonał to, co zapowiedział.
Tutaj oczywiście, idąc teraz bardziej w stronę naszego życia, wiemy, że nawóz jest jakby symbolem Bożej łaski, Bożej łaski, której nam Pan udziela. Po co, po co nawóz jest dla rośliny potrzebny? Jest w trzech fazach rozwoju rośliny potrzebny. Po pierwsze, kiedy kiełkuje roślina, daje jej tę siłę, żeby nie dać się zagłuszyć dla chwastów i wyrosnąć. Po drugie, daje wzrost dla łodygi czy też pnia. I po trzecie, pozwala obficie zaowocować. Podobnie jest z wiarą. Wiara musi zakiełkować w człowieku, musi w człowieku wzrosnąć, a potem wydać owoce. Problem dzisiejszego świata polega na tym, że bardzo wiele osób deklaruje wiarę, ale w swoim życiu tym deklaracjom konsekwentnie zaprzecza, żyjąc tak, jakby Pana Boga nie było. To akurat słowa świętego Jana Pawła drugiego, a więc nie rodzi owoców miłości. Pytamy się oczywiście, no jak to nie rodzimy owoców? Przecież jesteśmy efektywni. Otrzymałem premię w pracy, że wykonałem więcej niż w poprzednim miesiącu. Zarabiam powyżej średniej krajowej. Udało mi się zmienić dom na większy. Dostałem awans. Jak to nie rodzę owoców? Ale nie o takie owoce chodzi Bogu. Nie do rodzenia takich owoców Bóg nas stworzył. Bóg nas stworzył do miłości Boga i bliźniego. Powiedział, troszczcie się o Królestwo Boże, a to będzie wam dodane. A my, nasza kultura, nasz świat, który też jesteśmy wrośnięci, odwrócił ten porządek. I my dbamy tylko o owoce tego świata, traktując naszą wiarę jako dodatek do naszego życia. I przypowieść o ewangelicznym bogaczu bardzo pięknie to ukazuje. Wybudował nowe spichrze, jadł, pił i bawił się. Rodził owoce w duchu tego świata i usłyszał: głupcze, tej nocy zabiorę cię do siebie, bo nie wydałeś owoców miłości.
Sprawa jest taka, że to rolnik wie, jak uprawiać roślinę, a każda roślina wydaje owoc swe-, swojego rodzaju. Podobnie z hodowlą zwierząt. Jeżeli Bóg jest naszym Stwórcą, to każdy z nas jest przeznaczony do rodzenia owoców według właściwego rodzaju, owoców miłości. I teraz, kiedy większość, jak wspomniałem, osób, które przychodzą do Pana Boga, modlą się czy, czy w kościele, czy w domu, żąda od Pana Boga, by spełniał ich plany, ich życzenia, to jest odwrócenie porządku. To nie krowa czy pies decyduje, co ma zrobić rolnik, tylko rolnik decyduje, po co jest krowa i pies. I podobnie jest między nami i Bogiem. Jeżeli nie układa nam się życie, to prawdopodobnie dlatego, że Bóg próbuje je nam wyprostować. My naginamy do siebie, a Pan Bóg nagina do siebie. I tak się przepychamy z Panem Bogiem i nie możemy dojść do ładu. Bo prawda jest taka, że można albo Boże plany spełniać, albo swoje plany spełniać. A nie daj Boże, kiedy Bóg przestanie prostować moje życie, bo wtedy na pewno stanie się ono gładkie. Ale będzie to oznaczać, że Bóg nie walczy już o mnie i nie daje mi łask, bym się nawrócił i żył. Czas jest ograniczony. Usłyszeliśmy, nie znacie dnia ani godziny. Rok łaski u Pana, każdy kolejny rok, każdy kolejny dzień może być naszym ostatnim. Dlaczego więc żyjemy tak spokojnie? Dlaczego więc tak usypia nas ten świat, czy idąc dalej, zły duch? Ano, bo lekarz wydał opinię, że jestem okazem zdrowia, zapłaciłem ubezpieczenie, politolog w telewizji powiedział, że wojny najprawdopodobniej nie będzie. Więc w czym problem? Czas na nawrócenie jest, nie muszę się martwić teraz. Ale bracia i siostry w Chrystusie Panu, mój los, moje życie, moje zdrowie nie jest w rękach opinii lekarskiej, ubezpieczyciela czy politologa. Mój los jest w rękach Bożej opatrzności. I niezależnie od tego, co powiedzą różni doradcy i eksperci, to tak naprawdę stanie się to, co w naszym życiu zamierzył Pan Bóg. Amen.